I cześć, witam już w drugim odcinku mojej serii Let's Play Pokémon. I skończyliśmy na tym, że złapaliśmy naszego, złapaliśmy, dostaliśmy naszego Squirtla, nabiliśmy im kilka levelów i zmierzamy do Virginia City. Więc i, idziemy dalej. Tyn, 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 tyn. Siema, masz coś do powiedzenia? Mm, tak, to wiemy, że możemy przeskoczyć przez to. Nic nas nie złapało? Nie no, chociaż jedna walka. Bez przesady. P J. Tej, czwarty level. O, to jakiś twardy zawodnik. A nie. My go ogarniemy. Chyba. Jak zrobię jakiś głupi atak, a nie uderzę, to, to się ogarnę. O, fuck. Ryzykujemy? Nie, kurde. Dobra, użyję już tego potiona. To ten jeszcze mnie uderzył na pewno. Pięć razy, pięć razy. No teraz padniesz, tak? I ja, to dobrze, że wziąłem tego potiona. Weź kurwa dubi. No. Delay, ale ile więcej punktów chociaż dostaniemy expa. I zaraz będzie ósmy level. Coraz bliżej. I jesteśmy w Virginia City. Tu na lewo i na prawo nic nie ma, więc od razu pójdziemy do centrum Pokémon. Sobie wyleczyć Pokemona. Okej, wezmę ciebie. Pę, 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 pę. Dziękuję, do zobaczenia. Wow, bez kitu. Ty, co chcesz? Nie, nie chcę. Wejdziemy do Pokemartu. Co chcesz? No. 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 Oaks Parcel. Tu już nie przetłumaczyli. Dostaliśmy jakąś paczkę. Ale to chyba wiem co. Dobra, to idziemy do domku tego, zobaczyć, czy mają coś do powiedzenia, a potem wracam do Oaka mu oddać. To szkoła. Szkoła z jedną ławką. Wybitni uczniowie tu chodzą tylko. Do szkoły z jedną ławką.
He, Pokemonów mam jednego, on do mnie Pokemonów mówi. Ale po drodze jeszcze złapiemy jakiegoś Pokebucksa. Nie, no to znaczy nie złapiemy, tylko... Tylko powalczymy. Bo chcę aktualnie ósmy level bić. A potem jakiegoś się złapie Pokemona. Tak bardziej się zamierzam na Spearowa, żeby znaleźć go jakoś i złapać, ale nie wiem, gdzie on dokładnie jest. Lub, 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 lub. I level, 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 level. Yeah. Level ósmy. Coraz lepsi jesteśmy. Gary już nie ma z nami szans. O ja. Ratata. Ja to nawet bublów nie będę używał. Walcz tak. Walcz tak. Obrona spada, ale takie ataki są bez sensu. Bez sensu jesteś, Ratata. Giniesz, lamusie, giniesz. I idziemy dalej. Tu mnie nic nie złapie, nie? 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 Yes! I do profesora Oaka. Dzień dobry. No, zaczyna się do ciebie przywiązywać, musimy być wytrenowany jako trener Pokemon. Mam coś dla ciebie. Paczka Oaka mam dla ciebie. Aha, Pokebole to są. Pokebole, które on nie da, na, da nam. Po co mnie wezwałeś? Będziemy walczyć? Będziemy walczyć? Mam dla was zadanie. A, Pokedeksy teraz. Nowoczesna encyklopedia, mówisz? Spoko, spoko. Nie dostaniesz dokładnych danych, tylko musisz łapać. Pomogą wam do pokonania dzikich Pokemonów. I pięć Pokeboli. Tu teraz możemy łapać. Sprawa jest prosta. Rzuć w niego Pokebolem i spróbuj złapać. Dobra, dobra, ziomek. Będę pamiętał. Zdrowy Pokemon może uciec, ale ja nie chcę. Ja chcę go złapać. Ruszajcie. Boże. Boże, ziom.
Mapę miasta. Pójdę i pożyczę mapę miasta. <laughs> Aha. Jaki wieśniak. Man, nam da. Da nam. Daisy nas lubi. To skoczymy po mapę miasta. I w drogę. Otrzymał mapę miasta od Daisy. Dziękuję bardzo, dziękuję. Miło, miło. Pokaż mi tą mapę. Użyj. Tu jesteśmy. A, to jest ta droga, która się przychodzi. Z powrotem. To my będziemy raczej prosto szli, bo na lewo jest Liga Pokémon. Tam jeszcze się nie wybieramy. Nie, nie, nie. Droga numer jeden. P J. Dostaniesz w ryj, tak. Jesteś lamusem. Ale naprawdę dużo. Wow. No, <laughs> widzicie. Squirtle się uczy. Takiego krytyka trzasnąć. No, tak to ja mogę walczyć. Właśnie mówiłem, że wa- chciałem powiedzieć, że walki są nużące. Jak bez przyspieszenia się gra. Ale my damy radę. Tak jest. Nie mam pojęcia, gdzie buty do biegania się dostaje. Nie mam pojęcia. Pójdziemy tu na chwilę, zawalczyć jedną walkę i potem lecimy dalej. A tu na wprost na tej drodze jest Gary, można go spotkać, ale na razie nie chcemy z nim walczyć. Spearow. Łapiemy go. Spearow. No, no. Kurde. No nie atak spalony, bez jaj. No, dawaj, teraz na czerwono go robimy. Dobrze. No, chyba coś złapiemy tego Spearowa. Chyba tak. Tylko szkoda, że Spearow ma dwie przemiany. To będzie się zmarnowało. Potion Town Map Pokeball. Użyj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Yeah. I tak oto mamy pierwszego Pokemona. Dane ze Spearow w Pokedexie, Spearow. Cały czas uważnie obserwuję teren. Dziękuję. Nie, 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 nie. Beck. Kurde, nie chcę mu nadawać imienia. No, zostanie tak jak jest. Już go złapałem? Jest. Brawo! Ale go wyleczymy i idziemy w dalszą drogę. Witamy, chcę, tak, okej, okay, się. O, tak zawsze się na samym początku łapie pełno Pokemonów, a potem trzeba je jakoś chować w tym komputerku. No nie, no przydają się na początku te Pokemony. Przy, wal przy walkach z Garą. Z Garym. Myli mi się. E, co? Napiłeś się już kawy? No to dobrze. To za czerwone pudełko? Moja czapka. Tak, Pokédex. Ha, on już wie o Pokédexie, a tam Oak mówił, że wymyślił dopiero. Brawo, dał. O, się czas. Tą walkę przyspieszę, bo i tak ja nic nie robię, tylko głupi dziadek pokazuje nam, jak łapać Pokemona. Tak, dziękujemy. Jesteś świetny. Musisz przyznać, że czegoś się cię to nauczyło. Oczywiście. Tichi T V. Woody włożył Tichi T V do kieszeni kieszeni. Mhm. <laughs> Nie, nie dziękuję. Tichi T V nie jest mi potrzebny. Co to jest? O, gym. O, to pewnie do tego gymu nie możemy jeszcze iść, więc idziemy prosto. Droga numer dwa. No. Zawalczymy jedną walkę z Spearowem i kończymy odcinek. Sratota. Twardy przeciwnik. Walcz. Pek. Pek. Chyba jesteś typu liść. Ale dobrze. Pek. No, Spearow coś się przyda chyba.
dwadzieścia cztery punkty. Ale dobra, my skończymy ten odcinek już w tym oto przemiłym miejscu, gdzie jest wejście do lasu. I to może coś nowego złapiemy. Albo coś innego i powalczymy z jakimiś innymi trenerami. A tymczasem ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. Cześć!